Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie czwarte. Funkcja f jest opisana za pomocą wzoru f od x jest równe 0,5 do potęgi x minus 2, gdzie x należy do liczb minus 2, minus 1, 0, 1, 2. Podpunkt A. Wyznacz zbiór wartości funkcji f. Podpunkt B. Przedstaw tę funkcję za pomocą grafu. W podpunkcie A mamy wyznaczyć zbiór wartości naszej funkcji, czyli do naszego wzoru w miejsce x będziemy wstawiać po kolei nasze wartości, czyli minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. Czyli w pierwszym przypadku liczymy f od minus 2. Jest równe 0,5 do potęgi. W miejsce x wstawiamy minus 2 i minus 2 przepisuję, czyli otrzymujemy. 5 dziesiątych zamieniam na ułamek zwykły, mamy 1 druga do potęgi minus 2 minus 2 to minus 4. Korzystamy z własności działań na potęgach, gubimy najpierw minus, zatem odwracam moją podstawę potęgi. Mieliśmy 1 druga, zatem po odwróceniu otrzymuję 2 pierwsze, czyli inaczej 2 całe do potęgi czwartej. A 2 całe do potęgi czwartej da nam 16. Obliczamy kolejną wartość, f od minus 1 jest równe 0,5 do potęgi. W miejsce x wstawiamy minus 1 i minus 2 przepisuję, czyli mamy 1 druga do potęgi minus trzeciej. Korzystamy z własności działań na potęgach, gubimy minus, czyli odwracam podstawę potęgi. Mamy 2 do potęgi trzeciej, czyli 8. Kolejna wartość f od 0 równa się 0,5 do potęgi 0 minus 2, czyli 1 druga do potęgi minus drugiej. Gubimy minus, czyli odwracamy podstawę, mamy 2 do potęgi drugiej, czyli 4. Kolejna wartość to f od 1 jest równe 0,5 do potęgi. W miejsce x tym razem wstawiamy jedynkę, minus 2 jest równe 1 druga do potęgi 1 minus 2 to minus 1. Gubimy minus, czyli odwracamy podstawę potęgi, zatem otrzymuję 2 do potęgi pierwszej, czyli 2. I f od 2 jest równe 0,5 do potęgi 2 minus 2, czyli inaczej 1 druga do potęgi zerowej, a to jest równe 1. Wyznaczyliśmy zbiór wartości naszej funkcji dla argumentów minus 2, minus 1, 0, 1, 2 i ten zbiór wartości składa się z elementów 1, 2, 4, 8 i 16. No i w podpunkcie B mamy przedstawić tę funkcję za pomocą grafu, czyli wypisujemy nasze argumenty minus 2, minus 1, 0, 1, 2, no i zbiór wartości, czyli zbiór y. Dla minus dwójki mieliśmy 16, czyli łączymy z 16, dla minus jedynki mieliśmy 8, dla zera mieliśmy 4, dla jedynki mieliśmy 2 i dla dwójki mieliśmy 1.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.